Brzmi odrażająco, ale działa lepiej niż niejedna tabletka. Przeszczep fekalny, czyli leczenie cudzym kałem, to nie żart. W nowoczesnej medycynie ratuje życie ludziom, którzy nie reagują na żadne inne metody. Głównie w przypadku infekcji bakterią Clostridium difficile, powodującą przewlekłe biegunki, odwodnienie, a nawet zagrożenie życia. Kiedy antybiotyki zawodzą, lekarze sięgają po coś radykalnego. Przeszczepienie kału od zdrowego dawcy, zawierającego dobre bakterie jelitowe. Jak to działa? Flora bakteryjna jelit jest jak złożony ekosystem. Gdy choroba lub antybiotyki niszczą dobre bakterie, złe przejmują kontrolę. Przeszczep od dawcy przywraca równowagę i działa zaskakująco skutecznie. Skuteczność w leczeniu Clostridium difficile sięga dziewięćdziesięciu procent, więcej niż większość klasycznych terapii. Ale to nie koniec. Badania trwają też nad zastosowaniem w leczeniu depresji, otyłości, cukrzycy, a nawet autyzmu. Pytanie nie brzmi już, czy to działa, tylko czy odwaga do tej terapii dogoni jej skuteczność?